Cześć, witajcie na kanale two max kropka p l, jestem Morden. Zbliża się maj, więc trzeba zastanowić się, co będziemy robić w majówkę. Na ten pomysł, żeby nagrać taki film, w ogóle wpadłem, będąc na targach myślistwa, łowiectwa i strzelectwa w Krakowie, gdzie rozmawiałem z Sebastianem z Sharpie, bo <laughs> chciałem nagrać coś o strzałkach. Zapytałem go, co można robić w długi weekend. Cześć! Słuchaj, co można robić w majówkę?
Cześć. Eee... Przepraszam, zaschło mi w gardle. Można naostrzyć wszystkie swoje noże.
Jeżeli chcecie w długi weekend ostrzyć nóż, to oczywiście ostrzałki Sharpie są już w naszej ofercie. My im będziemy się przyglądać już niedługo w kolejnych filmach. My im pewnie poświęcimy niebawem jakiś dłuższy film, ale chciałbym zacząć od takiej mojej ulubionej aktywności. W tym roku jakoś niestety nie miałem tyle czasu, ale dwa lata temu bardzo dużo czasu poświęciłem na chodzenie po górach. Korona Gór Polski, ja już swoją koronę zdobyłem dwa lata temu, zajęło mi to sześćdziesiąt pięć dni i powiem Wam, w długi weekend nie polecam Wam szczytów Korony Gór Polski. Polecam Wam góry, może mniej jakieś popularne szczyty, ale jak sobie weźmiecie takie, które wszyscy znają, czyli jakieś Skrzyczne, Czantoria, Rysy, czy Śnieżka i tak dalej, to co jest w Koronie Gór Polski, myślę, że możecie spotkać naprawdę spore tłumy i tych ludzi może być bardzo dużo, ale każde pasmo górskie ma wiele szczytów, nie wszystkie są znane, nie wszystkie są w jakiejś koronie i może właśnie warto wybrać mniej oczywisty, mniej znany szczyt. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wyruszycie gdzieś w Tatry czy w góry, które będą, nazwijmy to, wyższe szczyty, wyżej nad poziomem morza, powyżej tysiąca, czy nawet tysiąc, pod dwa tysiące podchodzące, oczywiście tam możecie spotkać jeszcze śnieg, lód i mimo że już mamy maj, to jeszcze nie wszystkie szlaki <laughs> są wiosenne. Część szlaków będziecie potrzebowali raczków, żeby w ogóle przejść taki szlak. Myślę, że na przykład Góry Opawskie, Beskid Makowski, Beskid Wyspowy, Beskid Niski, to będą takie pasma górskie, gdzie będziecie tych turystów może znaleźć mogli mniej. Na przykład takie Pieniny na pewno będą oblegane, Tatry tak samo, Beskid Śląski, Żywiecki, myślę, że też pełno turystów. O ile w górach najprawdopodobniej spotkamy dość sporo osób na szlaku, to takim miejscem, gdzie od ludzi możemy trochę odpocząć, myślę, że będzie druga moja ulubiona aktywność, czyli urbex. Urbexujemy raczej parami, nie chodzimy na urbex sami i wchodzimy tylko w te miejsca, które są legalne. Tak jak mówię, odcinek już o tym był. Dobra latarka, rękawiczki, zresztą w tym filmie wszystko mówię, co jest ważne. Jeżeli chcecie znaleźć jakieś miejsce urbexowe, możecie wpisać opuszczone miejsca. Na pewno w, w Google'ach znajdziecie jakieś strony, które pokazują takie miejsca. Często Na tych stronach nawet ktoś, kto już odwiedził to miejsce, pisze, że trzy dni temu byłem, można wejść spokojnie, albo na przykład pisze, żeby lepiej nie wchodzić, bo jednak zaczął się tam remont, teren został ogrodzony, jest ochrona, albo spotkałem bezdomnych, było nieprzyjemnie, więc myślę, że jeżeli nie macie kogoś, kto by Was wprowadził w świat urbexów, warto wgooglować opuszczone miejsca w Polsce, opuszczone miejsca urbex i na pewno znajdziecie jakieś strony, na których takie łatwo dostępne miejsca w Waszej okolicy znajdziecie. No jesteśmy w lesie, oczywiście idziemy do lasu, zabieramy nóż, krzesiwo, piłę. O tym też był odcinek. Możemy zabrać kiełbasę i zrobić sobie ognisko w miejscu, w którym można to robić. E, oczywiście można też zabrać sobie hamak, namiot, przespać się w lesie, czyli nazwijmy to biwak, bushcraft, czy jakbyście nie chcieli tego nazwać. W lesie oczywiście spędzimy miło czas, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak łatwo można zrobić kiełbasę w lesie, to zapraszam Was do pierwszego odcinka na tym kanale. Myślę, że warto nadrobić. A jeżeli szukacie swojego pierwszego noża do lasu, też film o tym był, oczywiście możecie wpaść do nas na tumax kropka p l, wybrać swój pierwszy nóż do lasu, wybrać swoje pierwsze krzesiwo, spróbować rozpalić jakieś ognisko, nauczyć się trochę tego właśnie skilla survivalowego i zakosztować trochę tego survivalu, bushcraftu, czy tego biwakowania. I wiosna, czyli nieodparcie, wiatrówki wszelkiego rodzaju. Ja tu na przykład mam jeszcze, widzicie, proce, łuki, czyli powiedzmy strzelectwo bez pozwolenia, tak bym to nazwał. Myślę, że to jest świetna okazja, żeby zacząć swoją przygodę właśnie z tego typu zabawkami. Mam tu replikę Glocka siedemnaście wiatrówkową z blowbackiem. W pełni funkcjonalna replika, dzięki której możemy sobie postrzelać. Oprócz tego świetnie sprawdzi się każdej osobie, która chce na sucho ćwiczyć manual, czy właśnie dobywanie broni, oddawanie strzału. Cały manual jest taki sam, magazynek też jest pełnowymiarowy. Myślę, że fajna propozycja dla każdego, kto chciałby swoje umiejętności strzeleckie polepszyć. Tak samo świetna opcja dla wszystkich osób, które chciałyby mieć Glocka, choćby są fanami gier, fanami strzelectwa, nie mogą jeszcze mieć pozwolenia na broń. Chciałyby zacząć swoją przygodę ze strzelectwem, postrzelać sobie z takich stalowych kulek. Oczywiście wszelkiego rodzaju właśnie proce, łuki, markery H D R i tak dalej też będziemy w najbliższym czasie Wam prezentować bliżej. Mamy tego dość sporo w ofercie. Pokażemy Wam, co do czego służy, tak żebyście mogli wybrać najodpowiedniejszy dla siebie sprzęt. Także to są moje cztery propozycje na majowy weekend. Jeżeli Wy planujecie coś innego albo macie jakiś inny fajny pomysł, napiszcie w komentarzu. Wpadnijcie na tumax kropka p l, żeby sprawdzić całą naszą ofertę. Oczywiście jesteśmy też na TikToku, Instagramie i Facebooku. Dzięki za uwagę, widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia na szlaku.